Północ, wschód, południe i zachód. A może Dong, Xi, Nan, Bei, czyli kierunki świata po chińsku. Ja nazywam się Magda, jestem założycielką Języka Przyszłości i dzisiaj powiem Ci o wszystkich pięciu kierunkach świata po chińsku. No właśnie, będzie ich pięć. Zacznijmy od tego, że kierunki po chińsku wymieniasz w kolejności wschód, zachód, południe i północ, czyli po chińsku Dong, Xi, Nan, Bei. Dong, Xi, Nan, Bei to taka zlepka sylab i wydaje nam się, że one w ogóle nie mają sensu i z niczym nam się nie kojarzą, prawda? Rozłóżmy jednak Dong, Xi, Nan, Bei na części pierwsze i przyjrzyjmy się każdemu kierunkowi z osobna. Zaczynając od pierwszej sylaby, czyli od pierwszego kierunku wschód, i będzie to po chińsku Dong. Dong to wschód. I nie wiem, czy kojarzysz taką dość istotną postać, był przywódcą w Chinach i Chiny są na wschodzie. I skoro o nim mówię, to musi jakoś nawiązywać do tego słowa Dong. I jest to Mao Zedong. Mao Zedong był przywódcą Chin i Chiny są na wschodzie, a wschód to Dong. I właśnie w jego imieniu zawiera się słowo wschód, czyli Dong. A więc od tej pory kojarz wschód po chińsku, czyli Dong, z postacią Mao Zedong. Następnie mamy zachód. Zachód po chińsku to Xi i możesz to skojarzyć z takim bardzo przydatnym słowem, które wyraża więcej niż tysiąc słów, czyli Dong Xi. Dong Xi. Jak widzisz, są to dwa znaki, zlepka wschodu i zachodu. A razem wschód i zachód tworzy rzeczy, czyli coś nie do końca określonego. Możesz zastąpić każdą rzecz, której nie znasz konkretnie po chińsku, słowem dong xi, bo wiadomo, nie wiadomo skąd przyszła, a więc jest dong xi i zachód to właśnie xi. Czyli mamy dong xi. Następny kierunek to nan. Nan to południe. I możesz skojarzyć południe, czyli nan, z miastem na południu Chin o nazwie Nankin. Nankin po chińsku to Nanjing, Nanjing i Nanjing to tak dosłownie południowa stolica, bo właśnie Nankin był niegdyś stolicą Chin. Wtedy miał inną nazwę, ale kiedy to cesarz Yongle zmienił ją na Nanjing, to przeniósł stolicę Chin do północnej stolicy. I w ten sposób wędrujemy do czwartego już kierunku z naszych czterech kierunków, czyli mieliśmy Dong, Xi, Nan i ostatni kierunek to Bei. Bei to Północ. I możesz kojarzyć to z stolicą obecną Chin, czyli Beijing. Beijing to tak dosłownie północna stolica. I po polsku Pekin to nie do końca poprawna transkrypcja, to stara transkrypcja, która z Beijing zrobiła Pekin. A więc od tej pory, myśląc o kierunkach po chińsku, kojarz Dong, czyli wschód, z Mao Zedongiem. Następnie zachód to Xi i kojarz to z Dong Xi, czyli z rzeczami ze wschodu albo z zachodu. Dong Xi. Xi to zachód. Następnie kojarz południe Nan z miastem Nankin, a północ kojarz z Beijing, czyli z Pekinem. Powiedziałam na początku, że jest pięć kierunków świata. Chińczycy uważają, że ten piąty kierunek świata to środek, czyli centrum. Nie jest przypadkiem, że zwyczajowo Chiny nazywa się krajem środka, ponieważ Chiny po chińsku to tak dosłownie środka kraju, czyli Zhongguo. Zhongguo to Chiny, czyli kraj środka i właśnie Chiny uważały się, że są w centrum wszechświata, że są właśnie tym środkiem świata i środek to właśnie piąty kierunek. Te kierunki, o których dzisiaj mówiłam, często przyjmują inny znak, aby go dopełnić, który wskazuje na stronę. Będzie to znak bien albo mien. Specjalnie tutaj nie podkreślam tonu, ponieważ te dwa znaki po dodaniu do któregokolwiek z kierunków tracą swój ton i są wymawiane w tonie lekkim. A więc powstają takie słowa jak wschód, czyli dongbian lub dongmian. Następnie zachód to xibien albo ximien. Południe to nanbian albo nanmian. Północ to beibian albo beimian. I środek, centrum to zhongbian lub zhongmian. W opisie do tego filmiku zamieściłam link, pod którym możesz pobrać darmowe materiały z tego właśnie wideo zawierające wszystkie nowe znaki. A co więcej, jeśli spodobał Ci się ten filmik, to daj łapkę w górę, zasubskrybuj mój kanał i może masz jakieś fajniejsze, lepsze skojarzenia do kierunków świata po chińsku, koniecznie daj znać w komentarzach na dole i do zobaczenia w przyszłości.